Dzień dobry. Dziś jadąc w lokalizację na zdjęcia, przejeżdżam i zobaczcie, co się dzieje. Nie, znowu nie odpuszczę. Wspaniałe warunki. Więc chciałbym dzisiaj zrobić sobie szybkiego timelapse'a. Piękne mgły mam. Jestem już po wschodzie, dosyć późno. Jest już teraz wschody są o dość śmiesznej godzinie, <laughs> że tak powiem. Było ciężko wstać, więc zapraszam, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dzisiejszy odcinek wspiera H C Adventure. Jesteśmy w górach Wicklow, jezioro Lough Tay. Zrobię to bardzo prosto. Ustawiam sobie, że tak pokażę Wam tutaj, żebyście widzieli. Manual, autofocus, wszystko jest wyłączone. Preselekcja przysłony. Na półautomacie dzisiaj polecę. Korekcję zrobiłem na minus zero przecinek siedem. Zdjęcia interval time shooting. Mam interwały co pięć sekund i start, czyli interwały co pięć sekund, czyli zdjęcie będzie co pięć sekund, ponieważ chcę złapać mgły, a wiem, bo patrzyłem, na pogodynce pokazywało, że około siódmej te mgły już powinny zejść, więc uważam, że to będzie dobre. dwadzieścia pięć sekund, no to około pół godziny może gdzieś zejdzie, więc akurat powinno się to wszystko ładnie wyklarować. Chmury nawet, powiem Wam, idą w miarę szybko, więc pięć sekund to będzie dosyć szybko później w timelapsie. Fajne warunki, dlatego nie chciałem odpuścić, mówię. Przejeżdżając, jadąc w góry, dosyć dużo było mgieł, tylko takie mgły dosyć obszerne, bym powiedział, że nie takie niskie, że przejeżdżasz i raz jest, raz nie ma, tylko są po prostu jak chmura nisko by zeszła. Ehm, więc takie, takie to są mgły, właśnie widać tam dalej w tle, że ta mgła tam jest dosyć wysoka, nie, nie tańczy na dole. E, tutaj widać, że idzie po szczytach, więc bo jesteśmy znacznie wyżej. Em, tam też właśnie widać są znacznie jakby te chmury dotykało grzbietów, więc no podobają mi się te warunki. Może jakichś kolorów nie ma, aczkolwiek teraz, bo tam z tyłu <laughs> właśnie za mną, tam też była mgła, dosyć wysoka taka, to przed chwilą był przebłysk światła taki ładny przechodził, więc może sobie właśnie do tych warunków tutejszych wykorzystam jakąś klatkę, żeby sobie zrobić zdjęcie. Oczywiście robaczki już, lato przychodzi, więc robaczki już zaczynają atakować, ale jeszcze jest względnie, jeszcze nie jest źle. Podoba mi się to, że w tej chwili tafla wody nad jeziorem się uspokoiła i jest pięknie. Jest gładko i chmury się wspaniale odbijają, nawet ta mgła w tym rogu. Widać, jak ona tam idzie. Jest. Warunki się za bardzo nie zmieniają, czasami jest jakiś przebłysk światła, głównie mgła. Możecie zapytać, dlaczego akurat wybrałem dzisiaj tryb półautomatyczny preselekcji przysłony. Ponieważ już jestem o takim czasie, gdzie światło za bardzo się nie zmienia. Nie ma drastycznych kontrastów między ciemnym a jasnym i tak dalej. Więc tylko ustawiłem korekcję na minus zero przecinek siedem na automacie, e, ekspozycji i praktycznie to wystarczy, a półautomatyka, czy też automatyka, że tak się wyrażę, sobie znacznie dobrze radzi akurat w tym aparacie, jeżeli chodzi o timelapsy, więc cóż więcej chcieć, jak można się wyręczyć komputerkiem, że tak się wyrażę. Powiem, że mgła fajnie się kotłuje. Nie ma, jest, nie ma, znaczy jest więcej lub jest mniej. Przed chwilą, może nie przed chwilą, ale niedawno tam w dolinie ładnie było czysto, już znowu ładnie nachodzi. Tak samo tu było na grzbiecie. Było czyściej i już ładnie nachodzi. Może fajnie to wszystko wyglądać później w połączeniu, na co Was zapraszam, jak się skończy. Ok, mój timelapse już jest gotowy. Poranne loty. Mój timelapse już jest gotowy. Mgła się wciąż utrzymuje. Jest, jest naprawdę ciekawie. Wciąż, wciąż. Nie jestem w stanie zobaczyć na Nikonie, jak to wygląda dopiero po postprodukcji, ale tak trzymając, ładnie światełko wędruje, wszystko się dzieje. Także powinno być całkiem nieźle, jeżeli możecie to zaobserwować. Nie mam mgieł tańczących nad jeziorem, tak jak czasami się trafiało, które dosyć fajnie wyglądały, tylko po grzbietach idzie, po tych wzgórzach, gdzieś tam tańczy sobie troszeczkę i gdzieś właśnie jakiś pasek światła tak przechodzi. <laughs> No nic, zobaczymy. Na co Was zapraszam. Do dzisiejszej edycji naszego timelapse'a użyję L R Timelapse. W pierwszym, w pierwszym um, procesie musimy ustalić, które chcemy edytować klatki, więc mam pierwszą zaznaczoną. Tutaj przechodzę na dół i mam ostatnią klatkę, czyli pierwszą i ostatnią. Jak możemy zaobserwować na podglądzie, niewiele się dzieje. E, możemy też zauważyć, że jest kilka muszek na, zdję- na zdjęciach zrobią, sfotografowanych podczas timelapse'u. No tego nie usuniemy w L R Timelapse, natomiast mogę to usunąć sobie spokojnie w After Effects dla wykończenia, ale w tym tutorialu tutaj chciałbym się tylko skupić na edycji w L R Timelapse. Więc mam keyframe'y zrobione, przechodzę do Lightrooma i zaznaczam sobie, akurat tu mam już zaznaczone, ale zaznaczamy sobie wszystkie, e, wszystkie zdjęcia, które mamy w bibliotece, kontrol A, następnie prawy myszy, metadata, read metadata from files. I teraz on będzie sobie wczytywał. Mam zaznaczone pierwsze i ostatnie zdjęcie, więc keyframes przełączam sobie tu, moje pierwsze i ostatnie zdjęcie będzie tutaj. Teraz przejdę sobie do modułu Develop, do mojego pierwszego zdjęcia. Chciałbym sobie zrobić podstawowe ustawienia, aż sobie tutaj robiłem, grzebałem, że tak się wyrażę wcześniej. Mam preset Nikona przygotowany swój do mojego zdjęcia. Może troszeczkę ciemniej zrobię sobie, wyostrzę i to by mi pasowało w tej chwili. Um, może clarity dam na minus dwanaście, dehaze to delikatnie. Ogólnie całkiem nieźle to wygląda. Um, dodajmy tutaj efekt na jakiś na niebo, na chmury. E, zobaczmy. Tutaj już wcześniej też robiłem ustawienia, highlights, ok, przyciemnijmy, shadows, które już się wgrały te ustawienia. I tutaj też dodałem clarity, odjąłem clarity i dehaze. Dodałem, żeby trochę dodać wyrazistości do tego nieba. Korzystam z tego ze względu, żeby trochę detalu weszło. Co jeszcze? Uważajcie na, na dehaze ze względu na to, że bez względu jaki aparat posiadacie, ten suwak bardzo potrafi zaszumić nasze zdjęcie. E, ok, zdjęcie jest już, można powiedzieć, gotowe. Zaznaczenie Shift drugi. No, do biblioteki przejdziemy jeszcze raz. Klikam na pierwsze zdjęcie, Shift i synchronizuj, check all, synchronizuj. Nawet możesz zastąpić, wymienić, jak zwał, tak zwał. Przejdźmy, zobaczmy pierwsze zdjęcie, edycja, to jest drugie zdjęcie. Jest troszeczkę ciemniej, więcej chmur tu mamy. Możemy trochę to rozjaśnić. I wiecie co, jeszcze przy pierwszym zdjęciu tutaj bym trochę pod-, dodał kontrastu. Jest, mamy przestrzeń jeszcze, żeby tu podbić i użyję do tego krzywej. I teraz O, zrobię tak i jeszcze raz przejdę do biblioteki, kontrol A. Mamy zaznaczone synchronizuj settings, czyli ustawienia nasze. I jeszcze raz niech nam ustawi do obydwu zdjęć. Przejdźmy do modułu Develop, przejdźmy do drugiego zdjęcia. Tak, ono jest ciemniejsze, więc musimy rozjaśnić. Nasza krzywa została dodana. Troszeczkę rozjaśnię. I nasze zdjęcie jest gotowe. Jeżeli nie macie zaznaczonych zdjęć, to kontrol A i teraz kontrol S, żeby zapisać metadata. Możecie również przejść metadata i save metadata to files zrobić. Będzie to samo. Następnie przechodzimy do L R Timelapse i Auto Transition, żeby wczytał. Przejście Visual Preview. Teraz musi sobie wczytać te ustawienia, które mm, zrobiliśmy. Tutaj będzie zależało wszystko oczywiście od prędkości naszego pliku, komputera, ponieważ no tu jest akurat osiem K, więc ten plik jest znacznie cięższy. No i oczywiście tu mam dysk S S D, ale to też w zależności jaki, jaki posiadacie. Ten dysk jest ciut szybciejszy niż standardowe dyski, ale nie jest jakiś mega szybki. Więc tak czy siak podczas tej rozmowy powinien nam dość szybko właśnie, e, zrobić, wczytać podgląd zdjęć z naszymi ustawieniami i będziemy mogli zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Jeszcze, jeszcze trochę musi dokończyć, aż gdzie są te przerwy na tej różowej linii, albo na dole mamy żółte. I w tym procesie tutaj to będzie, co na razie potrzebowaliśmy zrobić. Usłyszeliśmy mikrofal-, mikrofalówkowy dźwięk, że jest skończone, upieczone. I teraz podgląd mamy z naszą edycją. Jest całkiem nieźle. Ja używam, użyję jeszcze deflickera gdzieś tak na koło piętnaście, dwa razy, żeby przeszło. I wciskamy tam OK. Ja wcześniej tutaj kombinowałem sobie, już patrzyłem, więc dlatego było refine, a wcis-, ja wcisnąłem. A wy wciśniecie, jeżeli robiliście pierwszy raz, to wciśnijcie OK. I teraz ponownie widzicie, macie proces, proces się szybko skończył i nasze zdjęcie jest już gotowe. Każde z dwustu pięćdziesięciu jeden zdjęć, które zrobiłem. To jest nasz podgląd. I teraz w nasz etapie, w naszym etapie przechodzimy do Lightrooma, Full Sequence, kontrol A I metadata, read metadata from files i teraz Lightroom musi wczytać ponownie wszelkie informacje edycji do naszych plików, aż do ostatniego dwieście pięćdziesiąt jeden. Więc ten progres, proces tutaj będzie troszeczkę dłuższy niż w L R Timelapse, mi się wydaje, bo zazwyczaj to w Lightroomie dłużej trwa. Teraz wracam do L R Timelapse i żeby utworzyć render, moje pliki się zapisały. File, jeszcze raz Wam pokażę. File, render video i teraz tutaj albo wybieracie sobie dowolny preset, jaki macie i opcje, które byście chcieli. Wyjściowy cztery K, jakość, ilość klatek na sekundę, prędkość, kolor. Do, do telewizji, video levels, pod wideo poziomem <laughs> raczej jakiś standard koloru, gamut szesnaście na dziewięć proporcja, czy chcecie inną. I teraz tak, tu macie, ruszając tym macie możliwość dostosowania sobie kadru, dlatego ja w Lightroomie tego nie przycinałem i zostawię to mniej więcej tak. Dlaczego? Ponieważ tu się nic nie dzieje, a moje, moje niebo więcej tam zazwyczaj się działo niż, niż na samym dole, poza muchami, które były, więc tak będzie wystarczająco do, do złotego podziału. Nie chcę wyostrzać i teraz robimy render. Ja tego renderu tutaj nie mogę zrobić, ponieważ mam tiffy, a w mojej opcji tylko J P G i w, w standardowej opcji tylko jest do J P G możesz przekonwertować pliki i następnie zrobić render. Tiffy ja sobie przekonwertuję w After Effects, ale wy za chwilę zobaczycie skończoną pracę. I to by było tyle z tego pleneru. Nie będę przeciągał, bo nie ma sensu. Warunki są, sami widzicie. Jeżeli możecie, kliknijcie tam kciuk w górę, dzielcie się tymi filmami. Jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście tego kanału, polecam, zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się, cześć i do następnego razu. Hej!